Czy rynek samochodów wtórnych w poszczególnych krajach Europy Środkowej różni się? O tym będę rozmawiał z Pawłem Molasy, Business Country Managerem w międzynarodowej firmie Aures Holding. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry.
Czy ten rynek ma jakąś swoją specyfikę? Bo mam na myśli Polska, Węgry, Czechy i Słowacja, bo na tym, na tych czterech rynkach działa pana firma, która w Polsce jest kojarzona jako A A Auto.
Tak, każdy rynek ma swoją specyfikę, przy czym sprzedażowo działamy na trzech rynkach, w Polsce, na Słowacji i w Czechach. Przy czym jeżeli sprawdzamy czy weryfikujemy te rynki, porównujemy je ze sobą pod kątem tylko ceny, to rynek polski i słowacki jest bardzo przybliżony do siebie, ponieważ w Polsce ta średnia cena sprzedaży samochodu używanego jest na poziomie około czterdziestu sześciu tysięcy złotych, a na Słowacji jest to około czterdziestu pięciu tysięcy, także jest to nieduża różnica. Za to w Czechach ten, te, te samochody używane, które są sprzedawane, to już jest wartość powyżej pięćdziesięciu dwóch tysięcy złotych, także znacząco odbiega od Polski i Słowacji. Więc tutaj Czechy, można powiedzieć, są najdroższym rynkiem, gdzie sprzedajemy samochody używane.
Rozmawiamy, gdy akurat jest pan w czeskiej pracy. W Polsce najpopularniejszym samochodem na rynku wtórnym jest Opel Ast-, Opel Astra. A jak jest w, na przykład w Czechach czy w pozostałych krajach?
Tak, w Polsce niewątpliwie Opel Astra jest tym hitem sprzedaży na rynku wtórnym. W Czechach i na Słowacji, bo tutaj te rynki znowu są bardzo podobne pod kątem modeli, które się sprzedają. Niewątpliwy prym wiedzie marka Skoda, ponieważ najlepszym, najlepiej sprzedaż, sprzedaje się Skoda Octavia, drugie miejsce Skoda Fabia, a o trzecie miejsce już tutaj jest trochę walka, ponieważ bije się Skoda Superb z Fordem Mondeo, ale rzeczywiście widzimy taki niewątpliwy, niewątpliwy prym, prym na rynku wiedzie ta w cudzysłowie rodzima marka Skoda.
No jest to dla mnie ciekawostką, że ta Skoda przed kilku laty przypuszczałbym, że podbije też polski rynek w takim stopniu, że będzie numerem jeden, a nie Opel Astra. No ale tak się nie stało. Moż-, można też powiedzieć o rumuńskiej Dacii. Ta rumuńska Dacia się nie, na polskim rynku chyba samochodów wtórnych nie przebija zbyt intensywnie.
Tak, w Polsce Dacia dalej jest kojarzona z tym rumuńskim producentem, a jak wiemy, to już bardziej jest francuski niż rumuński samochód. Z drugiej zaś strony Skoda nie jest w stanie przebić się, myślę, cenowo powyżej tego Opla Astry, ponieważ klienci na rynku samochodów używanych dalej bardzo mocno zestawiają jakość wykonania z tą ceną już egzemplarza konkretnego, także Tutaj Opel bezapelacyjnie wygrywa ze Skodą.
Pomówił pan o różnicach cenowych. No i w tym kontekście można by zadać pytanie, czy warto pojechać z Polski na przykład do Czech czy na Słowację, żeby kupić samochód, na przykład właśnie Skodę, na rynku wtórnym oczywiście.
Myślę, że jeżeli ktoś szuka wyjątkowego egzemplarza z wyjątkowym wyposażeniem Skody, to w Czechach prędzej znajdzie taki samochód niż w Polsce, ale na pewno on nie będzie tańszy. Tak jak powiedziałem, ceny samochodów używanych w Czechach są najwyższe, przy czym wybór modelowy właśnie chociażby w marce Skoda jest dużo większy. Myślę, że jeżeli mamy już obierać kierunki, które, z których chcemy samochody importować, no to bardziej trzeba skierować się na zachód, w kierunku Niemiec, w kierunku Francji czy, czy, czy krajów, gdzie rzeczywiście tych samochodów może z jednej strony jest więcej, ale z drugiej strony są one częściej wymieniane, ponieważ nasze rynki polski, czeski i słowacki są bardzo podobne.
Czyli jest to pana rada także dla takiego y, indywidualnego konsumenta, który nie chce, nie, nie myśli o sprowadzaniu wielu samochodów, tylko o kupnie jednego wymarzonego samochodu i to chce zrobić po, przy atrakcyjnej cenie, tak?
Jeżeli miałbym doradzać takiemu klientowi, który nie zajmuje się tym zawodowo, to doradziłbym rzeczywiście zakup samochodu w Polsce i to nie, nie od, w cudzysłowie, handlarza, który gdzieś tam sprzedaje auta na parkingu, tylko rzeczywiście od firmy, która się tym zajmuje, która sprawdza te samochody i daje na nie gwarancję, ponieważ ryzyko zakupu samochodu za granicą jest ogromne, a później, jeżeli coś z tym autem byłoby nie tak, niestety nie mamy do kogo się zwrócić z rękojmią, z gwarancją, ewentualnie z jakąś próbą dogadania się, jeżeli samochód, nie wiem, na przykład miałby jakąś wadę prawną.
O tym, jak różnią się ceny używanych samochodów w Europie Środkowej, na rynku wtórnym oczywiście, rozmawiałem z Pawłem Molasy, Business Country Managerem w międzynarodowej firmie Aures Holding. Dziękuję panu za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.